Dzisiaj zrobimy zupę meksykańską. Jeżeli smakowała Ci sałatka meksykańskiej król imprezy, to tutaj ta propozycja również Ci posmakuje. Do wykonania tej zupy potrzebujemy pół kilograma mięsa mielonego z łopatki, jedną paprykę, trzy duże cebule, puszka kukurydzy, puszka fasoli czerwonej, puszka fasoli białej, cały koncentrat pomidorowy dwieście gram. Do tego jakieś pięć sześć ząbków możemy dać czosnku, w zależności jaki mamy duży. Jak nie lubimy, no to oczywiście możemy dać mniej. Do tego pieprz, papryka ostra, papryka słodka, bazylia, oregano i standardowo sól i pieprz. Zaczniemy od przelania do garczka tutaj tych wszystkich puszek i kukurydzy. Wlewamy wraz z tutaj z zalewą. Także bardzo ciekawa propozycja. Też bardzo szybko się robi. Tutaj do tych fasoli, kukurydzy jeszcze dolejemy litr wody. Kukurydzy nie damy całej, z racji tego, że tutaj jest czterysta gram opakowania fasolki, także tutaj jakieś połowę słoika z kukurydzy, jakieś dwieście, tutaj osiemdziesiąt gram. Tyle wystarczy. Ja nie dodałem całego słoiczka z racji tego, że tu jest większy słoik. Teraz odpalimy kuchenkę na mały ogień. Dolejemy litr wody i będziemy wszystko tutaj gotować na wolnym ogniu. Do naszej fasolki sypniemy jeszcze łyżeczkę soli i łyżeczkę pieprzu. Przypraw na razie tyle tutaj. Łyżeczka pieprzu. Teraz zajmiemy się mięskiem. Przyprawimy je za chwilkę solą, pieprzem, papryką ostrą, papryką słodką. Dorzucimy jeszcze tutaj bazylię, oregano i odstawimy na bok, bo zajmiemy się później cebulką i papryką. Troszkę pieprzu, to akurat pieprz brazylijski, on nie jest taki ostry jak te zwykłe. Papryka słodka, trochę papryki ostrej.
Bazylia liofilizowana. Oczywiście możemy dodać zwykłe, jak mamy. I oregano. No i jeszcze odrobina soli. I wszystko podsmażamy. W międzyczasie pokroimy naszą cebulkę i paprykę w kosteczkę. Mięsko mamy podsmażone, na razie zdejmiemy z ognia. Teraz pokroimy cebulę. Paprykę już mamy pokrojoną. Wrzucimy na patelnię i gdy papryka zmięknie, dorzucimy wszystko do mięsa mielonego i wszystko jeszcze razem wymieszamy. Ja to będę podsmażał tutaj na smalcu z dzika, ale możemy podsmażyć na oliwce z oliwek. Już możemy patelnię tutaj z tłuszczem, czy tam z oliwką z oliwek, czy tym smalcem podgrzać. Zaraz wrzucimy wszystko razem, już nie będziemy tutaj oddzielnie smażyć cebuli, oddzielnie papryki, tylko wszystko już razem pomieszamy. Gdy podsmażymy, wrzucimy na patelnię z mięsem mielonym. Wszystko razem wymieszamy, dorzucimy koncentrat pomidorowy i tak pięć minut będziemy jeszcze to wszystko dusić. I po tym czasie dorzucimy do naszej zupy. No i podsmażamy wszystko razem. Ja już mięsko przełożę na większą patelnię. Równie dobrze można byłoby od razu podsmażać mięso na większej patelni, tak żeby tylko później dorzucić cebulę i paprykę i koncentrat. W międzyczasie, gdy czekamy na naszą cebulę, możemy dorzucić od razu tutaj na patelnię koncentrat pomidorowy. Jeszcze zapomniałem powiedzieć na samym początku, potrzebujemy jeszcze cztery takie średniej wielkości ziemniaki, które pokroimy w kostkę i będziemy to dodawać już później do zupy. Cebula z papryką już nam zmiękła. Dorzucimy teraz wszystko do mięsa. Wszystko razem przemieszamy, przykryjemy pokryweczką i tak pięć minut będziemy to wszystko dusić. Korzystając z okazji duszenia mięsa z warzywami, pokroimy od razu w kosteczkę te cztery ziemniaki. Teraz dorzucimy nasze mięso tutaj do zupy. Jakbyśmy dodali mniej wody, to by się nam fajny zrobił sos, nawet nie musimy później dodawać ziemniaków. Albo taki sosik bardzo fajnie się sprawdzi, jakbyśmy zrobili placki ziemniaczane.
Na tym etapie wyciśniemy teraz pięć ząbków czosnku. Później na koniec jeszcze wszystko doprawimy. Zupka ma być ostra. Także możemy dodać jeszcze pieprz kajeński, ewentualnie jeszcze więcej papryki ostrej. Teraz jeszcze wszystko przemieszamy z naszym czosnkiem. Gdyby się tak zdarzyło, że nasza konsystencja będzie za gęsta, to oczywiście możemy dorzucić jeszcze trochę wody. Teraz dorzucimy ziemniaki. Cztery sztuki. I wszystko teraz będziemy pod przykryciem jeszcze gotować, żeby nam ziemniaczki zmiękły. I mamy taki duży garczek zupy meksykańskiej. dwadzieścia kilka minut minęło. Już ziemniaczki mamy mięciutkie, także tak się zupa prezentuje. Jeżeli się przepis spodobał, to zachęcam do spróbowania. Bardzo szybko się robi, też bardzo prosty przepis. Zupy wychodzi dość duża ilość. Pozdrawiam i do następnego przepisu.